Po raz pierwszy od 10 lat jechałem znajomą uliczką z dzieciństwa, prowadzącą do mojego rodzinnego domu. Nawet siedząc za kierownicą drogiego samochodu, czułem niepokój, który towarzyszył tej podróży. W mojej głowie kłębiły się wspomnienia młodości, zarówno radosne, jak i bolesne. Minęły lata od chwili, gdy obiecałem sobie, że nigdy więcej tu nie wrócę. Jednak coś wciąż mnie ciągnęło do wioski, w której dorastałem. Wychowywała mnie tylko matka. Ojciec zmarł, zanim skończyłem 3 lata, więc pamiętałem go tylko z pożółkłych zdjęć. Żyliśmy skromnie. Mama była weterynarzem, jej praca pochłaniała większość czasu, a zarobki były niewielkie. Mimo to zawsze starała się, by niczego mi nie brakowało. Nie martw się, synku, mawiała. Najważniejsze to mieć zdrowie i szczęście. Reszta jakoś się ułoży. Wyrosłem na przystojnego młodzieńca, który mógłby być dobrym kandydatem na męża, choć nie miałem ani posagu, ani majątku. Na jednym z lokalnych wiejskich zabaw poznałem Zofię, dziewczynę z sąsiedniej wioski. Była moją pierwszą miłością. Mama martwiła się jednak, że Zofia pochodzi z biednej rodziny i że może złamać mi serce. Próbowałem ją uspokoić, zapewniając, że Zofia jest szczera, a pieniądze nie mają dla niej znaczenia. Po pół roku spacerów i randek postanowiłem się oświadczyć. Ale gdy moja matka zobaczyła ich skromny dom, pobladła i nie powiedziała ani słowa. Czułem jednak, że jej niepokój się pogłębia. Ślub miał odbyć się w pierwszą sobotę października. Tamtego ranka czułem dziwny niepokój, choć nie wiedziałem dlaczego. Moi przyjaciele pomagali mi w przygotowaniach, a Zofia czekała w swoim domu. Jednak coś we mnie nie pozwalało mi wsiąść do samochodu. Ojciec chrzestny pojechał sprawdzić, co się dzieje, ale w głębi serca wiedziałem, że do ślubu nie dojdzie. Cokolwiek powiecie, nie pozwolę mojemu synowi zmarnować życia, oznajmiła moja matka ojcu chrzestnemu Zofii. Zofia płakała przez całą noc. Nasza miłość zgasła równie szybko, jak się zaczęła, gdy rodzice zdecydowali, że nie pasuje do mojej rodziny. Następnego ranka spakowała starą walizkę i wsiadła do pierwszego autobusu do miasta. Pracowała najpierw jako kelnerka, potem jako pomoc kuchenna. Kiedy pojawiła się okazja, by wyjechać za granicę, skorzystała z niej bez wahania. W drodze dowiedziała się od krewnych, że jej matka zmarła. Chciała wrócić, ale nie mogła. Lata mijały. Pracowałem ciężko, zarabiając najpierw grosze, potem nieco więcej. Udało mi się zaoszczędzić trochę pieniędzy na przyszłość, ale pierwsza miłość pozostawiła we mnie głębokie rany. Nie założyłem rodziny, a żal do Zofii i jej rodziny ciążył mi na sercu. Kiedy wróciłem do wioski, sąsiedzi ledwo mnie poznali. Z prostego chłopca stałem się pewnym siebie, elegancko ubranym mężczyzną, choć mój uśmiech pozostał taki sam, jak w dzieciństwie.
Tylko oczy zdradzały ukryty smutek. Pewnego dnia, idąc do sklepu, zobaczyłem matkę Zofii, drobną, zmęczoną kobietę. Ku mojemu zaskoczeniu poznała mnie od razu i rozpłakała się. Michale, to naprawdę ty? Wybacz mi, synu. Zrujnowałam wasze życia, twoje i Zofii. Chciałam lepszej przyszłości dla niej, ale po tobie nigdy już nikogo nie pokochała. To wszystko moja wina. Poczułem nagły żal do tej kobiety. Była wyniszczona i wyczerpana przez życie. W tamtym momencie mój ból zniknął. Zrozumiałem, że ci, którzy kiedyś zadali mi cierpienie, zapłacili za to swoim własnym szczęściem.